Już.
Czekaj, to ogółem.
Goebbels da miodu. Da kurwie miodu. Tylko żeby nie było jak na tym filmiku z tą W S-ką, z tym kosem, nie? No nie wiem, ale tam było wtedy to W S K nieudane posunięcie. No nie wiem, na YouTubie jest film. Wpisz sobie W S K nieudane posunięcie. To jest stary film. To nie. No i za dwa dni remont. W S K. No oczywiście.
Co tam?
Nie wiem, moja by dawno już korbę bokiem.
A moja zdrowiutka nie ma zarzutów. Oh.